I got this. I got this. Chyba. Cześć, witam was wszystkich serdecznie bardzo, tutaj Chucken. Trochę zmęczony Chucken, bo miałem dość nietypową noc. Nietypową to mam na myśli to, że po prostu mam taki kacyk po ostatniej nocce i aktualnie jestem po dwóch kawach i czekoladzie, żeby jakoś po prostu kontaktować z wami i cokolwiek gadać, gdyż jestem teraz taki zmęczony, że jedyne, co bym teraz chciał zrobić, to się wyjechać na łóżko i pójść spać, nie myśląc nawet o puzzlach. Ale jako że obiecałem wam to na dzisiaj, jako że już jest poniedziałek, jest chyba po 16, bo w sumie pisałem, to pozbierałem się, nagram to, nie wiem, jak daleko dojdę w tej grze, nie wiem, u ile panien uda mi się zaliczyć puzzle w kształcie 69, no, ale co pewnie się zastanawiacie, czemu nie noszę okularów podczas tych gameplay. Bo jak możecie zobaczyć, w tych okularach odbija się ekran i musiałbym też cenzurować swoje okulary. No ale co, ktoś mi pisał, żebym na spokojnie pokazywał bez cenzury. Z boczuszku, albo nawet i z boczuszki. Jeżeli chcecie takie rzeczy bez cenzury, to tam gdzieś daleko jest Promhub, gdzie możecie chyba sobie coś takiego znaleźć. Względnie nie przedłużając, przejdźmy oczywiście do tych puzzli. Dzisiaj nie wiem, ile uda mi się zaliczyć puzli w kształcie 69. Co do liczby łapek zostaje tyle samo, 2000 oczywiście, żeby nie było. A ja już względnie nie przedłużając, może przejdę dalej oczywiście i mam dopiero 25% gry. Wow! Skończyliśmy chyba w mojej sypialni z panią...
Better not tell anybody I was here.
<laughs> Okej, girl, jasne. Nikt nie będzie wiedział poza tymi kilkoma tysiącami ludzi, którzy mnie oglądają. Nikt. No. Dobra, mamy włóczkę jedynie w ekwipunku. Mamy Aundry już na 100% wytentegowaną. Jeżeli mam być szczery, to już chyba raczej nią nie musimy się przejmować. Ale możemy sobie u niej wyrabiać hani, żeby po prostu wyrobić sobie umiejętności. Z czego ja muszę sobie wyrobić sensitivity, charyzmy i luck na full. Dobra. Chodźmy może do Momo.
Yeah.
Żeby nie było, oczywiście.
Okay. Bye.
Z mojej sypialni do mojej sypialni przejdziemy.
<laughs> Well, I'll be damned.
O hej!
Will you look at this guy? I hardly recognize you without the virginity.
No. I can't believe that happened.
Believe it, buddy.
<laughs>
You earned it. You know, I have to say, I might even be a little jealous. I mean, you've got a ways to go, but you're turning out to be a regular sex machine. Be ashamed to let these girls have you all to themselves. Yeah, you know what? Fuck it, I'm in.
Okej. Wiem, że teraz, skoro ją mamy u siebie, o, Aundry Pointies. Okej, czyli my jej <laughs> zajebaliśmy dosłownie majtki. Okej. Wiem, że no, nasza wróżka lubi taki stuff.
Nice. <laughs> I know what I'm doing today. Here, you can have this thing, whatever it is.
I nie wiem, co to robi, nie wiem, jak tego się pozbyć. Nie będę narzekał, mam własną seks wróżkę. Chodźmy może na puzzle, żeby nie było.
All right, saddle up. Let's do this shit.
Może... <laughs> Let's do this shit! That's my girl! Zacznijmy od rozgrzewki. Ile będziesz wymagać ode mnie?
This is kinda what it looks like back home.
Prawie 1000. Okej.
You got this. Beautiful. Nice.
No i mamy to. Nice. Easy mode. Easy. To jest ez. Prete ez. Mamy pierwszą serduszkę z...
About time. I gotta say, I wasn't sure if you were gonna pull it off.
Wątpisz we mnie? Dobra, wyszło jak wyszło. Mamy dużo money, możemy teraz z tego skorzystać. Co lubi nasza wróżka? Ona lubi Loves Geese Dancer, Unique Gift Type, Sex Toys Ox, Nature Festive. Nie ma nic związanego z tym.
Yes!
Masz tutaj.
Yes! Shower me with gifts.
O Jezu, ona jest dziwna strasznie, co to jest? Consume all passion tokens on the grid. Czy ja mam coś, z czego nie korzystam? Bo jak na chwilę obecną nie użyłem tylko tych earringsów, więc myślę, że consumable pasji byłoby o wiele lepsze według mnie. Dobra, mamy morning. Mamy dwie dziewczyny z pięcioma sercami. Jeżeli chcę myśleć idealnie i trafić w idealny punkt, to muszę do nich pójść, gdy będzie noc. Kurwa, brzmi to jak planowanie zamachu, nie? Oczywiście chcę z nimi pograć w puzzle z boczuszki. You get a new message from Kiyu. I'm scared. Dobra, jest spoko. Okej, dobra. Co ty to? I know you can't really see it well because there's totally sexy face in the way. But this is where I live. Okej. Nie mam nic związanego z tym, ale mogę chyba jej zmienić fryzurę? Nie mam. Dobra, nie mam żadnej dodatkowej fryzury. Mam nadzieję, że będziesz miała lepszy strój niż to dziwne coś, co ci prawie dupę odsłania. Nieładnie tak wychodzić na ulicę. Zimno ci będzie i co jest? I kurna będę jeszcze musiał płacić za leki, nie? Bo się przeziębiła. A bo chciałam wyglądać stylowo. Dobra, ty już wyglądasz stylowo.
Wait, I don't get it. Why aren't you supposed to chase the ball again?
Ponieważ nie.
No okej, dobra, to był bardzo dobry ruch. Nie wiem, robię się w tym coraz lepszy. Jeszcze bardziej lepszy, ale potrzebuję Hani.
Wow, you are really, really, really good at this.
Dzięki, doceniam. Ja już nie mam pytań odnośnie tego wszystkiego.
Okay.
Papa, ja muszę iść. Muszę iść dalej, muszę iść dalej z tymi puzzlami. Muszę zobaczyć, co mi te puzzle dadzą. Dzisiaj mam na celu trzy rzeczy. If you know what I mean. Pokaż mi swój grid. Jak to?
I'm glad you asked me out.
Ciekawy strój masz.
This is beautiful.
Dobra, mamy to. Skupienie na maksa leci teraz coraz wyższe, bo mam... Muszę se hani wyrobić, muszę se mnóstwo hani wyrobić. Noc.
Hi.
New message from Audrey. Haha, look, I can't fit his whole thing in. Practice makes perfect, lol. Maybe next time that will be... Yeah, right. Admiros? Nie wygląda to wyzywająco.
Siemano, witam.
Chyba przez to, że jest cenzura z tego. A dobra, nieważne. Ona wsadziła se kubek w mordę. Nie, jest to wyzywające. Oj, jest to wyzywające. Dobra, Admiros, bardzo mi się teraz przydałeś, nie? Przestańcie mi to wysyłać. Ja się czuję niekomfortowo, gdy coś takiego widzę. Like, dajcie spokój. W ogóle Niki, pokaż mi swoje towary. Jakie masz fryzury? To mi się podoba. Tak wyglądasz o wiele lepiej według mnie, z tymi dwoma kucykami. Dobra. A, jeszcze miałem ci dać to. Proszę bardzo. Dobra, zanim wyczerpiemy się na tym.
Wow.
Jedziemy.
Okay. I mean, yeah, let's do it.
Czas się skupić, ziomeczki. Czas się skupić. Mam za dużo złamanych serc na tym. No i ostatni ruch. Nie, to jest przedostatni ruch, okej. Coś, co mogę złączyć tak bez złamanych serc. S, dobra. Czaty, puzzle. Na czas. I będę potrzebował Admirosa mocno.
Dajesz, Malina. Ciągniesz jeszcze 30. Och tak. Właśnie tak. Jak najlepiej.
Dobra, mamy to.
Tak, tak, dawaj te 30.
Mamy to. Just fucking to mamy.
Bardzo dobrze, Malina.
Skupienie poszło na maksa. Słyszałem nawet, jak Zeron kurna korzystał z lodówki za mną. O ja pierdolę, Admiros. Dzięki za cenzurę. Bardzo się to przyda. Oj, bardzo się to przyda. Bardzo się to w aktualnej chwili przyda. Dobra, już, już, spokojnie, idź już. Nie wiem, spać czy coś. Skończyliśmy puzzle. Ja pierdolę. Zdobyliśmy jej majty.
Zajebiście. W ogóle czy ty możecie mi powiedzieć, co zrobić z tą dziwną rzeczą? Jedynie wiedziałem, że można to dać kiju, ale nie wiedziałem, co można dalej zrobić z tym stuffem. Więc dobra, chodźmy może do Kiju. Czemu by nie? Co on robi na University Campus?
Okay. See you later.
The fuck? A, bo ona może jeszcze pomagać innym studentom w puzzlach. No faktycznie. From Kiana. From Momo. Hey, just got out of the shower, was thinking about you. I bet you wish the towel wasn't there, Lmao. That's kinda fine. Master, whatever you need, I'm here for you. I'm just happy to be able to spend time with you. Oh. Oh. That's some kinky shit. Jesus.
Oh man, I'm definitely gonna get a lot of mileage out of this one. You got decent gifting skills, I'll give you that much.
Jesus, ona brzmi strasznie dziwnie. Console and romance tokens on the grid. Ej, that's pretty good. Dobra, nieważne. Lecimy na puzzle.
Can't wait to see where we end up this time.
Puzzle puzzlami w puzzlach przejęte. Gdyż puzzle są puzzlami w puzzlach. Yes.
Good call.
Nice. Nie, jeszcze nie nice. Oj, Monka S. Shit. Dawaj mi ten ruch. Dobra, to był dobry ruch. Success, dobra, jest coraz ciężej faktycznie. Ja pierdzielę. Ja się ledwo co wyrabiam teraz z ruchami.
All right, you're getting good. Just don't get too cocky. No, wait. Do.
Okej, dobra. <laughs> Don't be too cocky. O nie, czekaj, bądź cocky. To jest najlepsza strategia. Nie? Łap, łap, łap.
Really? Yay! I love fishy!
Dobra, mamy dwa nowe prezenty. Increase amount of flirtation tokens that fall oraz console on the power tokens on the grid. Jest to spoko. Nice. Ostatni ruch mi został. Nie dam rady. Po raz pierwszy. Pierwszy raz od dawien dawno zjebałem z puzzlami. Wow. Szukam czwórki jakiejś, która by mi dupsko uratowała, ale nie widzę. Mam ostatni ruch. God fucking damn it. Failure. Po raz pierwszy od dłuższego czasu failure. Muszę się podekspić.
What? But But how come?
Normalnie, to jest moja wina. Nie skupiłem się i wyszło jak wyszło. Czy po eveningu jest noc? Tiffany już śpi. Muszę to przespeedrunować. Kurwa, nie mam kasy, bo wydałem wszystko na tamtą mega bitch, by sobie trochę wyrobić Hani. I trochę się podekspiłem oczywiście, jak widzicie, przez rozmowę z jedną dziewczyną. Trochę to wyboostowane i trochę <laughs> overpowered, ale ok. Ale still mam takie... Szlag, nie mam kasy, teraz jestem biedny w chuj.
I'll cherish it.
Ez, dobra, mamy to. Uff. No i zajebiście, no i mamy to, jest ranek, nie? Wow. Wow. Jest afternoon, evening i okej.
What's crackin'?
O Jezu, Admiros, I need you right now, kurwa. Master, look, I'm just laid in these books you have under your bed. Okej, okej.
Noise.
Pięknie. Pięknie.
Respect.
Zajebista kombinacja. I mamy to. Holy shit, man. Za dużo skupienia jak na tą porę.
Our little boy is growing up.
Our little boy is Dzięki! Mam 23 lata, kobieto.
Good to see you. How you holding up?
You got a new message from Kiyu. Holy fuck, I just discovered your washing machine is so useful. I really like this. The high setting. Nice. That's kinda hot, not gonna lie, ale ty płacisz rachunek z korzystania tej praleczki, moja miła.
Right on. Oh, cute.
Nice. Kolejne puzzle do kolekcji. Męczące to.
So fun. I had no idea this place could be such a great time.
No i widzisz, puzzle mi coraz lepiej wyłażą. Coraz lepiej, ale jest ciężko.
How are you? I hope you had a good day today.
You get a message, Admiros! Okej.
Okej. Się robi coraz goręcej. Grzejnik mam, kurwa, podkręcony na maksa. Przecież ja z nią już byłem na łandce. Ale jestem głupi. To znowu muszę przespeedrunować. Teraz się skapnąłem. Po tym, że chciałem dać jej prezent. Shut! Bang! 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 O, ja już chcę skończyć te puzzle. To jest po prostu siedzenie przy tym i czekanie, aż będzie dobry moment na wszystko. Czy ja mam wybustowany romans? Nie mam wybustowanego romansu, więc wybustujmy ten romans i miejmy już to z głowy.
Och tak. Właśnie tak. Miał. Jak najlepiej. Och tak, miał. Właśnie miał. Och tak. Właśnie tak. Miał, miał, miał. Och tak, niczym kotek, który wlazł na płotek.
End. Just end me. Oh. She just want a hug. How could? Not gonna lie. Fajnie. Zajebiście. Ja już chcę iść spać. <laughs> Dajcie spokój. Siedzenie przy tych zasranych puzzlach co najmniej 2 godziny. Kurwa, ile ja będę montował. Dajcie spokój.
Oh, is it morning already?
Yep. I mam twoje panties. Jeszcze dostaliśmy foto na sam koniec. Od Belli oraz od Loli. Kinda cool. Not gonna lie, jest spoko. No i kolejne dwie panie, u kolejnych dwóch pań rozwiązałem puzzle, jeszcze trochę, ja nie wiem, co zrobić z tym urządzeniem, napiszcie mi w komentarzu. Myślenie o tej porze jest najgorsze, ale plusem jest to, że gdy się skupiam na puzzlach, nie skupiam się na dźwiękach i o wiele łatwiej mi wszystko wtedy wychodzi. Ja się z wami żegnam, miłej wam nocy życzę z boczuszki, kurwa. No i no... 2000 lajków i za kilka dni pojawi się kolejny odcinek, I guess.